Anatomia upadku to francuski dramat w reżyserii Justine Triet. Film na ten moment ma 5 nominacji do Oscarów i 2 zdobyte Złote Globy. Przy czym warto tutaj zaznaczyć, że ponieważ jest to film z Francji, to mógł być też brany pod uwagę w kategorii film międzynarodowy, czy też film nieanglojęzyczny. Przy czym Francja zdecydowała się na inny film i teraz ten film nawet nie wszedł do tej piątki nominowanych, więc The joke's on you, France! Główną rolę w tym filmie zagrała Sandra Hüller, a oprócz niej na ekranie zobaczymy również Swanna Arlauda czy Milo Machado Granera. Mężczyzna ginie w wyniku upadku z wysokości. Czy jego żona jest za to odpowiedzialna? Muszę powiedzieć, że przez pierwsze mniej więcej pół godziny nieco martwiłam się o to doświadczenie filmowe, bo film rozkręcał się dość wolno i przyznam się szczerze, miałam wątpliwości, czy w ogóle mi się spodoba, czy nie trafi przez przypadek do takiej kategorii wszystkim się podoba, tylko nie mnie. I zastanawiam się, z jakiej planety ja tak naprawdę pochodzę. Ale kiedy produkcja zmienia kierunek i uderza w takie intensywne kino z gatunku courtroom drama, czyli tego takiego dramatu sądowego, to zażarło niesamowicie. Film ruszył z kopyta i wciągnął mnie absolutnie. Teraz jak o tym myślę, to ten element tego, że film jest dość wolny, na pewno przynajmniej w pierwszym akcie był spotęgowany przez fakt tego, że w tym filmie praktycznie w ogóle nie ma muzyki, więc to zwłaszcza na początku uderzyło mnie jako takie mało angażujące, bardzo surowe kino i zaczęłam w pewnym momencie się czuć jak taki detektyw, czy prokurator, czy pan, który pracuje w prosektorium, który po prostu analizuje fakty, ocenia tylko to, co zostało mu pokazane, ni mniej, ni więcej. Tak po prostu się czułam, bo ten film był przez pewien moment taki dla mnie potwornie sterylny. Ale tak jak powiedziałam, kiedy ten film rusza, to naprawdę rusza z kopyta i tutaj w tym bardzo mocno pomaga zarówno praca kamery, montaż, jak i gra aktorska. Jeśli chodzi o montaż, to film dostał nominację do Oscara w tej kategorii, ale ciężko nie zwrócić uwagi, że w ogóle praca kamery w tym filmie i sposób, w jaki to wszystko jest skonstruowane, nasunęło mi taką myśl, że to jest trochę podobne do takiego reality show TV, czy też raczej, że to jest jak filmiki z internetu, gdzie ktoś po prostu coś faktycznie nagrał, bo bardzo często kamera dziwnie dygocze, czasami kamera przesuwa się za jakimś bohaterem i potem nagle wraca do tego, co było wcześniej, zanim ten śledzony przez nas bohater opuścił kadr. Ale też z drugiej strony jest bardzo dużo takich długich ujęć, w czasie których bardzo koncentrujemy się na twarzach poszczególnych bohaterów, zwłaszcza jest to Sandra Hüller. No i też bardzo dużo jest zbliżeń, przez co jesteśmy z tymi bohaterami głębiej, bliżej, bardziej intymnie, ale też wydaje mi się, że ma to na celu uważniejsze obserwowanie tych bohaterów. Tak jak w toku tego filmu postaci granej przez Sandrę Hüller przyglądają się wszyscy, obserwują ją pod lupą, czy też raczej pod mikroskopem i starają się rozwikłać, ocenić i wydać wyrok nad absolutnie każdą rzeczą, którą kiedykolwiek powiedziała i zrobiła. No i co by nie mówić, Sandra Hüller zagrała niesamowicie w tym filmie. Bardzo podobało mi się to, że przez dużą część filmu, jeśli nie praktycznie aż po sam jego koniec, zastanawiałam się, czy to, co próbuje nam przekazać postać grana przez Hüller, To jest żałoba i rozpacz, czy też raczej poczucie winy. I niesamowicie podobała mi się zwłaszcza w jednej scenie, która jest bardzo długą sceną i bardzo mocno eskaluje emocjonalnie, bo Hüller, czy też raczej postać grana przez Sandrę Hüller, zaczyna z takiego bardzo spokojnego miejsca, po czym bardzo powoli wszystko eskaluje, aż w końcu wybucha. I uważam, że jest to jedna z lepszych scen, jaką widziałam w ogóle ostatnio w kinie, zarówno jeśli chodzi o stronę aktorską, jak i o stronę scenariuszową, bo scena, o której mówię, jest taka, taka bardzo boleśnie prawdziwa, bo każdy z nas był w podobnej sytuacji i myślę, że no może nie na 100%, ale zachował się bardzo podobnie. Nie wiem, jaki jest wasz sposób eskalowania i rozwiązywania konfliktów, ale no ja tutaj dużo znalazłam podobieństw między sobą a postacią Sandry Hüller. Może to nie najlepiej o mnie świadczy, no ale Sandra Hüller przy okazji jest takim bardzo ciekawym przypadkiem tegorocznych Oscarów, bo została nominowana w kategorii aktorka w roli pierwszoplanowej. Niestety nie udało się jej dostać nominacji za rolę drugoplanową, ale to nie zmienia faktu, że zagrała w ciągu jednego roku w filmie Anatomia upadku i w filmie Strefa interesów. I oba te filmy dostały nominację dla najlepszego filmu. Nie wiem, jak często zdarza się, że film, w którym gra dany aktor, zostaje nominowany do Oscara na przestrzeni jednego roku, ale w tym roku to chyba jedyna taka sytuacja. Ale nie tylko Sandra Hüller jest bardzo dobra w tej roli, bo aktor grający jej syna też jest bardzo dobry. Ja w ogóle nie wiem, ale ostatnimi czasy, chociaż ja z reguły mówię, że dzieciaki, no to z nimi jest ciężko, bo one zazwyczaj mają problem z graniem, to ostatnimi czasy dzieciaki grają w filmach naprawdę dobrze. I młody aktor zaprezentowany w tym filmie radzi sobie <laughs> naprawdę wspaniale. Ma naprawdę o wiele cięższą rolę do zagrania, bo musi grać osobę, która jest praktycznie niewidoma. I przyznam się szczerze, w tym wszystkim jest jeszcze jeden aktor, który tak naprawdę wywołał we mnie chyba największe emocje i to jest aktor, który gra prokuratora w tym filmie. I on może nie wygląda jak taki typowy prokurator, bo to nie byłby mój pierwszy strzał, gdyby ktoś mi kazał sobie wyobrazić prokuratora, ale sposób, w jaki ten gość kradnie większość scen, w których się znajduje, jak bardzo niepokoiło mnie to, co on mówi, to jak on mówi, jak prezentuje niektóre dowody i fakty, i też czasami nie zawsze fakty, to mroziło mi to krew w żyłach i czułam naprawdę się bardzo niespokojna, tak jak to ja bym była przesłuchiwana, a nie postać Sandry Hüller, więc uważam, że on się tutaj spisał naprawdę genialnie, a rzadko spotykam się z tym, żeby w ramach filmu Anatomia upadku był chwalony ktokolwiek poza Sandrą Hüller i jej filmowym synem, więc propsy dla pana prokuratora. To, co jeszcze moim zdaniem zasługuje na szczególną uwagę, to jest to, że chociaż na pewno każdy z nas widział przynajmniej jeden albo 5 filmów w gatunku dramat sądowy czy dramat sądowniczy, to one zazwyczaj z małymi wyjątkami rozgrywają się mniej więcej tak samo. A ten film wydaje mi się nieco nietypowy, bo on tak jakby Na pierwszy plan wyrzuca to, że ten proces to tak naprawdę jest potwornie niesprawiedliwe pranie brudów i że miejscami ze sprawiedliwością i obiektywizmem nie ma tak naprawdę za wiele wspólnego. Tylko po prostu liczy się to, kto coś usłyszał, kto coś zobaczył i co na ten temat przyszło mu do głowy. I z jednej strony jest to ciekawe, a z drugiej strony przygnębiające i przerażające, bo wydaje mi się, że ten obraz rozprawy przedstawiony w Anatomii Upadku jest o wiele bliższy temu, co zazwyczaj się dzieje w takim faktycznym, codziennym życiu, gdzie bardzo często ważą się losy ludzi i czasami, okej, czasami ktoś, kto jest oskarżony, jest niewinny, czasami czyjaś wina jest bezsprzeczna, ale nigdy nie zastanawiałam się nad tym, w jakim stopniu tak naprawdę proces bazuje de facto na dowodach, a w jakim stopniu de facto bazuje na tym, co ludzie sobie wymyślili na bazie tych dowodów. I to jest, powtórzę, mega stresujące, bo tak naprawdę jakieś resztki mnie jeszcze wierzyły w to, że istnieje coś takiego jak sprawiedliwość, a teraz zaczynam się zastanawiać, czy tak naprawdę nie jestem naiwna. Więc Anatomię Upadku chyba tak naprawdę zabiłaś ostatnią cząstkę mojej niewinności. No i też oczywiście w tym kontekście, w kontekście tego całego procesu można się zastanawiać, czy tytuł Anatomia Upadku jest tytułem metaforycznym, czy dosłownym, bo naturalnie w toku tego całego procesu i w toku tego całego filmu rozbierana jest na części pierwsze, rozbijana dosłownie na molekuły historia upadku męża głównej bohaterki. Z drugiej zaś strony jest to naprawdę obraz o tym, jak upada w oczach społeczeństwa postać Sandry Hüller. Także co mogę więcej powiedzieć? Dla mnie to jest jeden z ciekawszych filmów ostatniego roku, obejrzany w tym roku, no bo oczywiście żyjemy w Polsce. Wydaje mi się, że gdyby od pierwszego momentu złapał moją uwagę na 100%, to zająłby tak jakby wyższą pozycję, dostałby może wyższą cenę, ale myślę, że na dzień dzisiejszy ocena 8 na 10 dla filmu Anatomia Upadku to nie jest wcale zła ocena, zwłaszcza że to jest na pewno film, który jeszcze będę chciała kiedyś obejrzeć i pokazać go po prostu innym osobom, które trochę mniej siedzą w oglądaniu filmów. Ma naprawdę bardzo dobrze napisany scenariusz, jest naprawdę świetnie zagrany. Praca kamery i montaż tak naprawdę wszystko dopełniają i ciągną nas jako ludzi, naszą naturalną ciekawość przez ten taki pseudo-reporterski, pseudo-plotkarski styl narracji. Nie jestem pewna, czy to się tak w ogóle nazywa, ale takie po prostu było moje odczucie. To jest taka bardzo mocna pozycja, jeśli chodzi o ten wyścig oscarowy. Czy faktycznie ten film ma szansę na Oscara w kategorii najlepszy film z ubiegłego roku? Wydaje mi się, że jednak Oppenheimer, ale w tej sytuacji nigdy nie wiadomo, więc po prostu z waszej strony powiedzcie mi, czy widzieliście film Anatomia Upadku, czy jest wam smutno, że Sandra Hüller dostała tylko jedną nominację za rolę odegraną w tym roku. Jeśli macie na ten temat coś więcej do powiedzenia, to znaczy, że jesteście farciarzami, że widzieliście już Strefę interesów. Zazdro. No a z mojej strony co? Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco w miarę ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem.